Base Decontamination Classic. Nie mam najmniejszego zielonego pojęcia, co to może być. Proszę bardzo. Drugi chyba produkt z palety Bellissima Italia. Jest to bardzo droga tutaj maszynka. Termofor, no tego mi brakowało.
Pany
Nocnik, to jest to totalny dramat jakiś, no masakra, nie? No ale zdarza się, no zdarza się, takie rzeczy też są. Nie rozumiem tylko kogoś, kto to odesłał i był totalną lebiodą w takim razie, że jak ktoś odsyła używany nocnik, obsrany. Moi drodzy, właśnie tir odjeżdża z miejsca rozładunku i to jest totalny opening na gorąco, odpala właśnie silnik, zresztą słyszycie. Będziemy otwierać zaraz palety, bo przyjechał personal, elektronika, mega totalne sztosy. Popatrz, jak to teraz wygląda, tu było wcześniej pusto i będzie to mi na timelapsie pokazane. Moi drodzy, która z tych palet jest nasza? Nie wiem jeszcze jaka, bo mamy numery spisane już wcześniej, więc szukamy naszych palet i będziemy mieli dwie, ale dzisiaj otworzymy sobie jedną, a kolejną w kolejnym odcinku, także bądźcie czujni, bo będzie grubo. I mówię tutaj grubo, bo naprawdę będzie grubo. Także czekajcie, bo już za sekundę otwieramy zajebiste palety. A tym samym, zanim znajdziemy paletę, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, dlatego że bardzo wielu z Was tego jeszcze nie robi, a jak będzie nas bardzo dużo, to będziemy mieli jeszcze większe możliwości zakupu różnych palet, otwierania dla Was nawet całych tirów. Nie wiem, zrobimy mega fajne akcje, także subskrybuj ten kanał, bo naprawdę warto, a tymczasem zapraszam Cię na opening tej oto palety. Mordeczki moje, ta paleta była jedną z tańszych palet personala, jaką kiedykolwiek widzieliśmy i dostaliśmy praktycznie w dostawie, bo kosztowała tylko 4720 zł. Mamy tutaj koło 100 produktów personalnych. Z tego co mi wiadomo, powinno być mega sztosowo. Wzięliśmy dwie, bo na naszych półkach personala nie ma kompletnie wcale. Mamy dwa ciśnieniomierze i z 5 lokówko suszarek. Dobra, moi drodzy, lecimy. Pierwsza walizka Remington, coś takiego. Wygląda zacnie, czy coś tu jest? Nawet jest. Zobaczymy, jak kompletność. Odkładamy na bok. Co mamy dalej? Base Decontamination Classic. Nie mam najmniejszego zielonego pojęcia, co to może być. Nie, to jest do nakładania skarpet.
Do nabierania skarpet.
Do nakładania skarpet, tak. Czyli takie urządzenie, mega fajna sprawa, dosyć szybko powinno się spieniężyć. Co mamy dalej? Ja to sobie może rozetnę, bo to faktycznie tutaj jest dramat z sięganiem po te produkty. Powiem Wam, że ostatnimi czasy jest tyle pracy, że naprawdę kompletnie nie wiem, za co się zabrać. Co mamy tutaj? Jakiś koc, nawet go nie otwieram, bo to jest pewnie koc grzewczy. Dalej, Beurer Medical, Steam Vaporizer, czyli pewnie inhalator. Inhalator. Co mamy dalej? Hairstrain coś tam, czyli jakieś włosy chyba, z tego co wiem.
Albo szczotka.
Za ciężkie na szczotkę, raczej włosy. VKK, jakaś firma.
Albo lokówka. Słyszę, lokówka, prostownica.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Okej, to coś takiego.
Prostownica. Prostownica.
Prostownica, spoko. Mam nadzieję, że będzie śmigać, ale to się okaże. Waga Renfo, czyli też fajny temat. Co tu jest? Men, Trusted. Co to może być?
Męskie takie majtki przeciw, wiesz, a pampersy męskie.
Pampersy dla mężczyzn. Proszę bardzo. Drugi chyba produkt z palety Bellissima Italia. Jest to bardzo droga, za chyba 600 zł ta. Suszara, dokładnie. Wszystko leci z dłoni. Taki pośpiech jak teraz jest, panuje, to dawno go nie było, mówię wam. Wygląda na nową totalnie. Ktoś ją tylko oczywiście źle włożył, bo jest jakimś totalnym nieogarem, żeby nie mówić tej brzydko.
No.
Aczkolwiek jest git. Co mamy jeszcze? Proszę bardzo. Jacuzzi do wanny. Świetna sprawa. Z pilotem nawet. Ciekawe, czy ma pilot. Ale to zobaczymy. Co mamy jeszcze? Jakieś wagi, podstawowe modele. To nawet nie będę pokazywał nic ciekawego. Co my tu jeszcze mamy? Lecimy. Bellissima, nie, przepraszam, Babyliss, już mi się wszystko mieni. Tutaj Swiffery, 3 sztuki.
Swiferek.
Co mamy dalej? Proszę bardzo, Babyliss Performance. To jest w ogóle tak świeża dostawa, że ona dopiero z tira zjechała, nie? Czekaj, ona jest bezprzewodowa? Chyba tak. Śmiga, elegancko, bardzo ładna swoją drogą jest. Jak na... No co to, nie wejdzie już? O, dobra. Bardzo ładna, mega sztosowa tutaj maszynka. Co mamy dalej? Kolejne Swiffery. To nawet ich tu nie będę pokazywał. Proszę, jakiś tutaj termofor. No, tego mi brakowało. Musisz mi dzisiaj pomagać, bo ja jestem totalnie rozchełstany tą ilością zadań. Remington G2 Grafit, proszę bardzo. Tutaj mam wrażenie, że nic nie ma, bo to nic nie waży. Ale jak to jest grafitowa jakaś maszynka, to ona może być po prostu lekka. Czy to się nie wysypie? Chyba nie. Pokaż. Tak, mnóstwo rzeczy, maszynki. Ty, maszynki nie widzę. Tak.
Taka maleńka. Ale działa.
Taki trymer bardziej, ale śmiga. Wygląda, jakby była, ktoś ją na pewno rozpakował i to jest tyle.
Wygląda, jakby była.
I wygląda, jakby działała. Jakkolwiek to brzmi. Czekaj, to. Dobra. Odkładamy na bok. Elegancka rzecz. Co mamy dalej? Remington Keratin Pro. Tego to mieliśmy na pęczki, to chyba 140 zł za sztukę kosztowało. Jak dobrze kojarzę. Kiedyś to kosztowało 260, się też sprzedawało. Kolejny jakiś inhalator z Beurera. Co mamy dalej? Beurer Medical. Kolejny inhalator, czyli są wielosztuki już. Dalej, proszę bardzo, bambusowy stołek pod kibelek. Piękna sprawa. Co tu mamy dalej? Remington za stóweczkę. Patrz, nawet wygląda, jakby był totalnie nowy, nie?
No.
Także jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. O, proszę. Taka właśnie suszarka lokówka, jak była przed chwilą Keratin Pro, tylko bez opakowania. Ale wygląda też, jakby była cała. W ogóle to jest bardzo dużo produktów. Myślałem, że będzie trochę mniej jednak finalnie. Wal. Profesjonalny.
Ale wszystkie w opakowaniach, zobacz, bardzo mało foliopaków.
O, nie, lepiej nie krać. Lepiej nie krać. Proszę bardzo, wal. Śmiga głośny, używany. Na pewno używany, ale jest. I to jest najważniejsze, bo działa. Ale to jest takie, nienawidzę kartonu takiego chamskiego. O, źle się to dotyka. Dobra. Duży karton, kolejny menten. Proszę bardzo, na bok. O kurde, tego się nie spodziewałem w ogóle, nie? Zobaczcie.
Muppet Creative. Maszyna do szycia dla dzieci. Super. Czyli są zabawki w personalu. Zobacz. Kolejna Keratin Pro, kolejna Keratin Pro. Raz, dwa. Teraz lecimy dalej. Kolejna Keratin Pro. Naprawdę jest tego dużo. Co mamy tutaj jeszcze? Nie ma? Nie ma już. Pokaż. Remington, proszę. Ta kosztuje chyba 140 zł, jak dobrze kojarzę. Że jest cała. Co mamy dalej? Omron. W końcu jakiś ciśnieniomierz. Mamy tylko dwa na stanie i to takie w sumie to nawet tańsze modele chyba. GHD. Higher Dryer. Jakieś 60-70 zł w Polsce, bo za granicą ona kosztuje 240. Także no, Polaczki, cebulaczki jak zawsze muszą obniżać cenę. Ultimate Precision Babyliss. Proszę, jaki w ogóle ekskluzywna seria.
Wow.
Będzie można zrobić z tego zestaw i dosprzedać, bo tamta maszynka była do tego właśnie zestawu. Dalej, nocnik.
Beautiful. Mam nadzieję, że nie używany. Używany?
Kurwa! Używany nocnik, czaisz? To jest i wiecie co? I tak właśnie to wygląda w zwrotach konsumenckich. Jest używany nocnik, to jest to totalny dramat jakiś, no masakra, nie? No ale zdarza się, no zdarza się, takie rzeczy też są. Nie rozumiem tylko kogoś, kto to odesłał i był totalną lebiodą w takim razie, że jak ktoś odsyła używany nocnik, obsrany przez dziecko, bo mu się chciało go myć. Ale chciało mu się już go zanieść do <laughs> paczkomatu albo na pocztę, nie? Dobra, co mamy dalej? Remington, kolejna maszynka, bardzo fajna. Proszę, lampa Beurer. Pytanie, czy ma lampę, bo infrared te lampy to często, no tak, bo czasami się przepalają. Nawet w dostawie, co mamy tutaj? Jakiś zestaw, ale nie do końca majtki, chyba to jest jakaś kamizelka, chyba z tego co widzę.
Jakieś majtki też.
Hit podgrzewana nawet. Dobra, lecimy dalej. Le Chat Expert, La Expert. A to jest płyn do prania. I troszkę zużyty, żeby było ciekawie, nie? Także płyn do prania, Sun Classic.
A tam raz ktoś użył i...
To też jest chyba do prania, nie mam zielonego pojęcia. Jest Beurer Wallbeing, czyli to jest taki wallbeing, ja w ogóle czytam z dupy, ale wybaczcie mi, jestem po prostu zmęczony <laughs> dzisiaj mocno. Infrared Heat Lamp, to jest lampa ultraczerwona, która pomaga w leczeniu schorzeń, jakichś tam mięśni i tak dalej. Co prawda pudełko jest dramatyczne, pewnie lampa będzie nowa, pewnie zaraz jakaś będzie luzem, bo ich miało być parę sztuk. Remington, taki o, prostownica, nawet nie otwieram, to nic ciekawego, no prostownica jak prostownica, nie? Używana albo nowa. Proszę, podkładka, bardzo fajna, przyjemna, taka misiowata. Koc grzewczy, a raczej podkład czy coś takiego. Zobacz, kolejna waga Terralion. Mega super sprawa. Lecimy dalej. Kolejny jakiś waporyzer, pillow, poduszka masująca.
Uuu, fajnie.
Tak, z pilotem. I to taka na krzesło. Zarąbista sprawa. Myślę, że to się sprzeda na momencie. Co mamy dalej? Proszę, proszę bardzo. Tego jeszcze nie mieliśmy. Niva Tech. Totalnie chiński Carling Went.
Zobacz, jakie róże, co ty?
Popatrzcie na te piksele, nie? Tutaj.
Są piękne. Po prostu to jest coś niesamowitego, nie? Można powiedzieć, że ta paleta śmierdziała. To jest paleta odpadu. <laughs> I to nie naszego. Renpho Elis 1, Smart Body Scale, bardzo fajna sprawa. O, jest kolejny Beurer i ten już wygląda dobrze. Ten już wygląda dobrze. Co my mamy jeszcze? Kolejne Swifferki i bardzo dużo sztuk, więc to jest szybka, ale to bardzo szybka sprzedaż. Cecotec Bamba, taka oto suszara. Też zobaczymy, co z tego będzie. Veroval Duo Control, super. Remington Ceramic Slim. Kolejna, zobacz, etykieta jeszcze zanim pokazuję danych, ale już wam mówię. Rue des Combes, Francja. Francuskie zwroty. Nie ma to tamto. Remington. Co mam dalej? Zobacz, kolejny Remington, nie. Beurer Setting Hair. Poco. Tego dawno nie było. Tu. Co tu mamy?
Pampersy.
Kolejne Pampers. Na ziemię. Co mamy jeszcze? Poducha. Poducha. Ale tam na dole widzę coś fajnego. Zobacz. Cecotek.
Co to no?
Zobacz. 1000 W. Takie oto urządzenie.
I też różne nakładki.
Sztos totalny moim zdaniem, jeżeli będzie działać. Ale myślę, że będzie. Zobacz, w ogóle inny LPN.
Mhm.
WE, w ogóle to się ostatnio często pojawia. Co ciekawe. Medisana, tego już też troszkę mamy na ziemię. Popatrz, profesjonalny, to 5 w jednym, takie.
Tu wiadomo to.
6 w jednym nawet, tego jeszcze nie mieliśmy, mieliśmy 5 w jednym, ale trochę kosztuje. Pomimo tego, że jest chińskie, to jest bardzo dobrze wykonane. Kolejny cecotek, też zmasakrowane opakowanie. Baby Scale, jakieś tutaj poducha. Taka bardzo, bardzo można powiedzieć pomieszana paleta. Tu jest kolejny za stówkę Remington. Tu są znowu jakieś te. Co my tu jeszcze mamy? Bellissima, Snylax, jakiś masażer, Omron, kolejny waporyzer, Medisana, Sanitas. Zobacz, jakiś rowerek na dole, tu jest Revlon, to jest jakaś ta suszara.
Słyszała, no.
Remington, kolejny płyn Ariela. Zobacz, GHD.
Prostownica. GHD? Nie.
Nie, druga pozycja, albo pierwsza, za 900 czy 1000 zł.
Wow. Aha, to jest ta parująca prostownica.
Tak. Wygląda na nową, ale opakowania brak.
A to co?
Do sauny.
<gasps> Do sauny!
Do sauny, no. Dobrze się nie rozbił, bo na dole był.
Super. No.
Tu jakaś suszara znowu, jakieś pierdoły.
A to co? Taka sama. To jest... No?
Tak, co by były dwie?
Nie, no raczej nie było dużo.
Saint Alugue, coś tam, coś tam.
A, nie, to nie była jakaś wysoka pozycja, ale była na spec, to była.
Ale ta jest wysoka, to jest to samo, więc nie wiem, o co chodzi.
No, zobaczymy.
Zobaczymy i tego jest dużo, bo zobacz, tam jeszcze są na dole.
A jeszcze jest jedna, no.
Jest jakiś Philips Revlon One, Body Composition, kolejny, tym razem sprawny, ale dziurawy nocnik. I termoloki z Remingtona.
Termoloczki.
I coś tu jeszcze mamy? Maszynka. Moi drodzy, tak to wyglądało. Powiem szczerze, no wygląda to naprawdę, że tego jest dużo. Na tym openingu jest bardzo ciężko powiedzieć, ile to będzie kosztowało. Finalnie na 100% jestem przekonany, że koło 9,5 tysiąca złotych tutaj leży. Takich realnych wycen. Więc mając na uwadze, że kupiona jest za 4, ile mówiłem, 700 chyba? 20 czy coś takiego? To razy 2 plus troszkę, 100% będzie. Pewnie <laughs> jak się uda oczywiście znowu, to dostaniecie tą speckę, jak się nie uda, to nie dostaniecie. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca tego filmu, a tymczasem zapraszam Was na kolejne materiały, które się niebawem pojawią. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i żeby to się niosło, żeby ludzie widzieli, że zwroty konsumenckie to jest fajna sprawa i da się na tym zarobić i że te produkty naprawdę są w dobrej jakości, bo oczywiście e-commerce rośnie bardzo mocno w tych czasach. Także dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!